Nadal nieprzestrzegana jest uchwała Rady Miejskiej zakazująca spożywania alkoholu w miejscach publicznych. Park Planty okupowany jest przez piwoszy i amatorów żytniej pod Mineralną. Obecność patrolu nie zakłóca biesiad, ale te zakłócają niedzielny wypoczynek rodzinny. Oceniłaby Pani działalność Straży Miejskiej?
No, zauważyłam, że coś się dzieje. No, w wielu momentach nawet idę i widzę jakieś zjawisko i widzę, że oni idą moim śladem, śladem moich myśli. Raczej pozytywnie.
A co z osobami, że tak powiem, jeszcze nietrzeźwymi w naszym mieście?
No niestety, tu oni mają swoje siedliska i zdaje się, że siedliska są nie do rozbicia.
Zauważalni są? Straż Miejska w Elblągu działa od 2 miesięcy. Jej obecność jest zauważalna, choć trudno w tak krótkim okresie oczekiwać cudu. Wiedzą o tym pragmatyczne władze miejskie, przypominające przy tej okazji o zakazie spożywania alkoholu w miejscach publicznych. Tak robić nie wolno.